Zalety podatku liniowego wszyscy znamy. Poproszę następny slajd. Tak, krzywa Laffera też również znana nam dobrze. Oraz podatek liniowy to są ważne osoby, które miały coś wspólnego w Polsce z podatkiem liniowym. Poproszę następny slajd. Pierwsze inicjatywy w połowie lat 90. zupełnie zignorowane. W roku 98 pojawia się Biała Księga Podatków. Wtedy wydawało się, że podatek liniowy jest już na wyciągnięcie ręki. Niestety wtedy już w Polsce istniały silne grupy nacisku, które przeciwstawiały się tej idei. Wybuchła istna medialna panika, więc wszystko się rozpłynęło po kościach. Następnie Leszek Miller, który wprowadził możliwość korzystania ze stawki liniowej dla przedsiębiorców. To funkcjonuje do tej pory. Oraz wreszcie Platforma Obywatelska ze swoim 3 razy 15. Niestety pusta lodówka oraz kot Lucyfer nie dopuścili do tego. I dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję panu Piotrowi. Zapraszamy do nas panią Annę Paluszkiewicz, która przedstawi nam argumenty za i przeciw przyjęciu euro, wspólnej waluty. Zapraszamy.
Może na sam początek jeszcze dam krótkie objaśnienie. Proszę Państwa, poznaniacy nie są materialistami. Ze względu na ograniczenie czasowe przejdę od razu do sedna mojej pracy magisterskiej, czyli do bilansu kosztów i korzyści przyjęcia wspólnej waluty w Polsce. Także proszę jeszcze jeden. Dziękuję. Zacznijmy od korzyści. Miejsce złotego zajmie euro, waluta stabilniejsza i popularniejsza. Ograniczy to koszty transakcyjne i wpłynie oczywiście także na redukcję ryzyka kursowego. To z kolei obniży premię za ryzyko. Możemy się więc spodziewać niższych, proszę następny slajd, niższych stóp procentowych, co ucieszy z pewnością przedsiębiorców, zarówno skierowanych na zagraniczne rynki zbytu, jak i tych krajowych, bo będzie oznaczało to tańszy koszt finansowania kapitału. Wraz z unijną walutą przybędzie do Polski, wzrośnie konkurencyjność. Dla klientów będzie to oznaczało większy wybór, niższe ceny i miejmy nadzieję, że wyższą jakość. Także jeszcze na poprzednim slajdzie była mowa o łatwiejszej porównywalności. No nie jest czymś nowym, że mając jedną walutę będzie to dużo prostsze. Następne.
Wspólna waluta do Polski zachęci także zagranicznych inwestorów. Będzie to widoczne pod postacią zwiększonego napływu bezpośrednich inwestycji zagranicznych. Natomiast uda nam się także wejść na głębszy i bardziej płynny rynek finansowy, co będzie oznaczało, że Polska będzie w stanie szerzej, bezpieczniej móc się zabezpieczać. Będzie miała szansę na lepszą, większą dywersyfikację ryzyka. Wspólna waluta zobliguje także rząd do utrzymywania zdrowych finansów poprzez na przykład Pakt Stabilności i Wzrostu, a niższe oprocentowanie pozwoli z kolei na tańszą obsługę długu publicznego. Zwiększy to wiarygodność kraju i pozwoli w przyszłości zawieraniu korzystniejszych umów z innymi krajami. To wszystko będzie miało swoje odbicie we wzroście gospodarczym, jak możemy mniemać, oczywiście pozytywnym. Aczkolwiek wydawałoby się, że to wszystko tak pięknie wygląda i będziemy szczęśliwi po przyjęciu euro. Okazuje się, że niekoniecznie. Proszę następny slajd. Otóż redukcja kosztów transakcyjnych może, jak przewidują niektórzy ekonomiści, okazać się niewielka. Niewielkie wówczas będą także korzyści płynące ze zlikwidowania, z pozbawienia się narodowej waluty. Jeśli natomiast o turystów chodzi, to oszczędności odczują tak naprawdę jedynie ci permanentnie podróżujący. Brak ryzyka kursowego z kolei odczują jedynie duże przedsiębiorstwa. Jedynie 7%, to są dane na rok 2007, małych i średnich przedsiębiorstw zajmowała się eksportem. Spośród nich bardzo mało zabezpieczało się przed ryzykiem ze względu na przykład na wysokie koszty. Z tego też względu zbyt dużych oszczędności one nie wygenerują. Jeśli natomiast o niskie stopy chodzi, to z jednej strony można je utrzymywać, pozostając także poza jakąkolwiek unią walutową. Przykładem są Malezja czy Korea Południowa, które przed zawirowaniami finansowymi utrzymywały stopę procentową swoją główną na poziomie takim, jak teraz ma nasz Narodowy Bank Polski. Natomiast przy zbyt niskich poziomach tej stopy możemy także doprowadzić kraj do ryzyka nadmiernej akcji kredytowej, co w efekcie może doprowadzić do przegrzania gospodarki. Jedną lekcję to proszę już zostać. Jedną lekcję tego typu już mieliśmy po kryzysie amerykańskim i chyba nie chcemy jej ponownie przechodzić. Z kolei rosnąca konkurencja wyprze z rynku krajowe podmioty gospodarcze, jeśli te wcześniej nie podejmą odpowiednich działań zachowujących ich pozycję rynkową. Jednak wymaga to kosztów, a jak wiemy, obecna sytuacja nie skłania do ponoszenia takich kosztów. Jeśli natomiast o uproszczone porównywalność, i to już jest ten slajd, chodzi, to Niepotrzebna jest jedna waluta, by móc łatwo za pomocą prostych działań matematycznych dokonać trafnych decyzji. Z drugiej strony też wówczas bardzo widoczne staną się rozbieżności, jeśli chodzi o zarobki. Ostatnio na jednym z portali finansowych wyczytałam, że Polska zajmuje czwarte bądź piąte miejsce od końca, czwarte lub piąte miejsce pośród krajów Unii Europejskiej, w których zarabia się najmniej. To może skłonić wielu Polaków do emigracji zarobkowej, która z jednej strony wydawałoby się, że będzie wiązała się z transferem bezrobocia, z drugiej strony jednak będzie miała reperkusje w sytuacji gospodarczej, zwłaszcza jeśli chodzi o emerytury, czy też wzrost inflacji. Proszę następny slajd. Niepewne są także zmiany związane z wymianą handlową. Z jednej strony znany jest efekt kreacji handlu, ale z drugiej strony obok niego funkcjonuje także efekt przesunięcia, co oznacza, że wzrost obrotów z krajami strefy euro może odbić się obrotami z krajami trzecimi i wcale saldo nie musi wyjść na plus i nie być tak korzystne, jakby się wydawało. Jeśli chodzi natomiast o BIS, czyli bezpośrednie inwestycje zagraniczne, okazuje się, że płynny kurs walutowy wcale przeszkodą nie jest. Co ciekawe, Polska także jest dość interesującym krajem dla zagranicznych inwestorów, a przecież nie mamy jeszcze euro. Inny problem to problem zarażania. Mapka, która jest tutaj zaprezentowana, wskazuje na to, że jedynie Polsce udaje się zachowywać wzrost gospodarczy, dodatnie tempo wzrostu gospodarczego. I co oznacza, co jest też związane z, jak powiedział Leszek Balcerowicz, ze zdrowym zacofaniem kraju. I dzięki właśnie pozostawaniu poza strefą euro mamy możliwość łagodniejszego przechodzenia tego, co na chwilę obecną mamy na rynku. Dobrze, proszę następny slajd. Co więcej, okazuje się, że pozostawanie poza strefą walutową wcale nie oznacza niższego poziomu <laughs> wzrostu, gospodarczego. Tutaj najwyższe słupki mają nowe kraje członkowskie, czyli kraje doganiające, rozwijające się. Po wejściu do strefy euro będą one skrępowane polityką gospodarczą, ograniczeniami różnymi, które wpłyną na to, że tempo to z pewnością będzie troszkę niższe. Proszę następny slajd. Jak widzimy, koszty, korzyści i związane z nimi szanse są dość niepewne. Powstaje więc pytanie, jak wygląda sprawa, jeśli chodzi o koszty. Przede wszystkim dobrowolnie zrzekniemy się autonomicznej polityki monetarnej, tym samym skutecznych narzędzi, czyli kursu walutowego oraz stóp procentowych, co nie jest dobrym rozwiązaniem.
Jeśli chodzi o krępowanie gospodarki kraju, które teraz próbuje się rozwijać i doganiać kraje Zachodu. Poza tym One Size Policy Fits All, którą określamy politykę Europejskiego Banku Centralnego, może okazać się niedopasowana do polskiej sytuacji, co już teraz widzimy, że następuje odchylenie się. Polska inaczej reaguje na zastany kryzys niż pozostałe kraje europejskie. Poza tym problemem jest też brak skutecznych zamienników dla polityki monetarnej. Polityka fiskalna jest skrępowana, wysokie są deficyty budżetowe rokrocznie i wysoki jest też dług budżetowy. Poza tym pojawia się też kłopot z ustaleniem usztywnionego kursu walutowego. Zarówno przeszacowany kurs, jak i niedoszacowanie będzie miał swoje reperkusje negatywne na wzroście gospodarczym. <clears throat> Proszę następny slajd.